Dzień dobry, dzień dobry, ahoj. Mamy dzisiaj niedzielę, 21 września. Piękna, cudowna pogoda. Korzystamy z okazji i wykorzystujemy to cudowne słońce. Wybraliśmy się wspólnie na wycieczkę. O dziwo całą naszą rodziną. I dzieciaki, i mój sis. Przyjechaliśmy pod Radom do Muzeum Wsi Radomskiej. I przed nami kościół pod wezwaniem świętej Doroty z Wilanowa, albo z Wolanowa, przepraszam. I tak się prezentuje. Teren bardzo ładny, polecam na wycieczkę. Rzeczywiście można spędzić fajny, ciepły dzień. Ładnie to wygląda, szczególnie teraz, jak jest jeszcze zazielenione wszystko. Wszystko jest położone wśród drzew. Także spacer naprawdę bardzo ładny. Jest na miejscu toaleta. Bilety można kupić też online albo na miejscu przez urządzenie, płacąc kartą, ewentualnie tradycyjnie w kasie. Jest też mała restauracja, w której zapewne można coś zjeść. Także po wycieczce można skręcić na małe co nieco. O. Wycieczka dziarsko maszeruje. Nawet Meritka mogła wejść. Czyżby tam była w głębi straż? Pożarną mieli, wiejską swoją? <laughs> Malowany? Czy lodowy? Jakby cię tak ubrał w taką zapaskę, chusteczkę ci dał na główkę, to po prostu taka pani przeniesiona z epoki. Ale tamte panie tak nie siedziały. Usiądź no prosto.
Jeszcze miał wiadro i obierał ziemniaki.
Gdzie na drodze, to wiesz. <laughs> Oj, Meridzia.
Gąski, gąski do domu. Hej, dziewczyny. Albo może nawet jakiś chłopak jest, co? Czy nie? Nie ma się co denerwować. Spokojnie. A ciebie, biedaku, zamknęli tak przy niedzieli? Nie wypuścili na teren? I jeszcze cię uwiązali? Ech. Się doigrałeś, chyba masz jakąś karę. A tu? A tu nie ma nikogo. Najprawdziwsze króliki. Mój dziadek takie hodował. Jak byłam mała i dziadkowie moi mieszkali jeszcze przy Nowotki, to za domem, tam gdzie mieszkali, właściwie obok, były właśnie takie klatki z królikami. Lubiłam tam chodzić i je karmić. Fajne. Stodoła ze Skaryszewa. Powiat radomski z 1850 roku. Budynek drewniany o konstrukcji wieńcowej. Tam to nie wiem, co to, jakiś letniak. A, gołębnik, gołębie sraluchy. Na pewno. No. Jest tam ktoś w środku? Świnki?
Tam jest koza w środku.
To wiem, kozę widziałam i tam dalej kaczki. Nie, gęsi.
A tu jest indyk, jak chcesz.
<laughs> Indyk.
No cześć. I kury.
Kur nie lubię. Ale zapach faktycznie.
No siema.
I normalnie najprawdziwsza wygódka. Coś takiego. Ludzie. Ubikacja z Alojzowa, gmina Iłża, powiat radomski. Rekonstrukcja. Pisanki żelazkowe. Zwiedzania ciąg dalszy. Aktualnie jestem przy chałupie z Bartodziejów, gmina Jastrzębia, powiat radomski, z drugiej połowy XIX wieku. I tak się prezentuje. Z tyłu za mną, nie? Boże, po co to tak ryć? Cała reszta gawiedzi już poszła. Rozpierzchli się na różne strony. Jedni poszli w lewo, drudzy poszli w prawo. O, i takie chodzenie. O, mamy państwa. Idą za grillem. Widzę, że czują noskiem jakieś jedzonko.
Ohoho, mili Państwo, co my tu widzimy? Zagroda z Chomentowa, gmina Skaryszew, powiat radomski, z 1905 roku. Czy to przypadkiem nie z tego Chomentowa, co moje włości rodowe? Fiu, fiu. <laughs> O, tu zapewne spiżarka. Jak zwykle musi być. Studnia, ale chyba trochę nowa. Na pewno musieli ją odrestaurować. Uuu. Zobaczymy, co w środku. Pięknie pachnie. O, kuchnia jak zwykle. Trochę ciemno. Łoże. Fiu, fiu. Meridzia.
Łapa. Łapa. Druga. Leżeć.
A cóż to za wiejski piesek?
Jakiś burek.
Ze starożytnej zagrody. <laughs> Jak się nazywasz, dziewczynko?
Jak wtedy te wszystkie psy. Burek albo misiek.
O, proszę bardzo. Nie będzie głodować dziewczyna. Jak nic. Mhm.
А я могу не нагибаться на самом деле. Идем.
Dzień dobry, dziewczęta. Dzień dobry, Meridziu. No i co, są te pszczoły, czy jeszcze dalej? Mhm. O, tutaj to jakiś chyba bogaty pan musiał mieszkać. Jakiś płot ma? Nie, nie ma chałupy. Jakieś ciaciarajstwo. A zwierzątka też nie ma. Mhm. I grać na tamburynie, słuchaj.
Przykład zagrody XXI wieku, zagroda wiejska.
Tam to jest na pewno jakiegoś, wiesz, pana, który rozpijał chłopów, nie wiesz?
Tak, chyba rok temu.
Butelki kamionkowe i takie tam.
Nie, to jest fatalne. Porównując z tymi starymi chałupami, ładnie tak.
No i co tam na pewno się robi? Tam na pewno, słuchajcie, się robi wesela, imprezy okolicznościowe.
To jest dom czyjś.
Serio taki wielgachny?
No ciężarówka stoi jakaś.
Ha. Mówię ci, to catering jakiś na wesele. <laughs> A my w dalszym ciągu na spacerze. Chyba się podoba wszystkim. Teraz już kierujemy się do wyjścia. Pewnie będziemy szukać pomału jakiejś toalety, nie?
Tu będzie z drugiej strony.
Z drugiej strony. O. Fiu, fiu.
Są pszczółki.
Tylko czemu za kratami? Nie latają biedaki wolno.
Ale zobacz, mają ten przebieg.
A, mają, faktycznie. Faktycznie. No, to prawda.
Zagubiona jest.
A bo tu jest chyba ta knajpa. A my żeśmy do tej knajpy nie wchodzili, nie?
Ale to ciężarówka Borysa, on to jest trzeba gdzieś pewnie niech Piotrek szuka, gdzieś tam chce zjeść obiad.
No właśnie.
W tym naczynie. Gdzie to toaleta?
Mi się wydaje, że to jeszcze gdzieś dalej, wiesz co?
Mam takim domku. Tu są te maszyny Rafał.
No i jak podobała się wycieczka?
Super. Fajne chałupy. I chomontów jest.
Homentów, homontów? <laughs> Tak jest, nasze włości rodowe, kurde no.
W każdym bądź razie nasze, nasze.
<laughs>